Siemano wszystkim, z tej strony Człowiek z Blizną, a to jest pierwszy odcinek na moim nowym kanale. W dzisiejszym odcinku premierowym zajmiemy się bardzo znaną w ostatnich dniach grą, mianowicie symulatorem kozy. Na czym polega ta gra? Ta gra polega na tym, że wcielamy się w postać kozy i siejemy zniszczenie. Niszczymy cokolwiek da, wszystko co da się zniszczyć, a da się zniszczyć naprawdę wiele. Jak widzimy tutaj, zniszczyliśmy przez dobre 2 sekundy prawie całą szklarnię i kawałek płotu. I w ten oto sposób nabijają nam się nasze punkty. Nasze punkty są widoczne w lewym górnym rogu. Zaraz tutaj nabijemy jakąś część. O, w ten sposób tutaj zniszczyłem auto. Na samym początku przedstawię wam sterowanie. Chodzimy klasycznie WASD, skaczemy i lądujemy sobie spacją. Następnie, jeżeli sobie biegniemy, to musimy naciskać klawisz Shift. W zwolnione tempo wciskamy FM i w ten sposób mamy zwolnione tempo. To jest bardzo pomocne, na przykład kiedy chcemy wyminąć taką ciężarówkę, która na nas poluje. Ok, włączamy to tempo. Bardzo przydatną funkcją jest również język. Wiecie, skradamy się tutaj za takim ładnym panem. Klikamy E i mamy go przywiązanego. Oj, nie udało mi się. Jeszcze raz spróbujemy. E. I możemy sobie biegać tutaj z człowiekiem, który jest jak gdyby powieszony na naszym języku. Nasz język jest naprawdę bardzo długi. Gdy już się zaczepimy, to może się rozciągnąć do dobrych 5 metrów. Dobra, puścimy tutaj tego biedaka, bo go trochę szkoda. No, jeszcze go zabiliśmy. No ale cóż, bywa. Również istnieje przycisk Q. W ten sposób nasza koza nie żyje, ale Q również pobudza ją do życia. Dobra, więc może skoczymy sobie na samym początku na zjeżdżalnię. O, przy okazji jeszcze mówię trampoliny. W tej grze występuje kilka trampolin na całym tej jakby odcinku miasta. Trampolina, jak każdy wie, polega na tym, że skaczemy po niej i wybijamy się coraz, coraz wyżej. Przez co możemy wskakiwać na budynki, w których normalnie byśmy nie byli w stanie wskoczyć. Zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało. Nie wiem, gdzie zaraz spróbujemy wskoczyć. Tu spróbujemy wskoczyć. F. O, nie doskoczyłem niestety, musiałem się trochę wybić. A tam widzieliśmy taką żółtą figurkę kozy. O, może jednak, może jednak, może jednak. I udało się, jesteśmy, kurczę, fajnie. Dobra, weźmiemy sobie tę żółtą figurkę. Ta żółta figurka pozwala nam jak gdyby w pewien sposób spełnić questy. Questów w tej grze jest wiele. Jest bardzo wiele, powiedziałbym nawet, ponieważ wypełnianie ich dodaje nam nowe punkty. Są to questy typu zniszcz to, zniszcz stację benzynową, przeskocz nad tym. Od questów podstawowych do takich bardziej zaawansowanych. Teraz tu widzimy, jesteśmy na zjeżdżalni. W jednej płynie woda, w drugiej nie. Nie, w obydwu płynie woda. Ale przejdziemy się po tej. Skoczymy sobie. Zobaczymy, co tu się stanie. Myślę, że może być jakaś niespodzianka. No niespodzianką jest na pewno wybicie nas na taki kawał. Oczywiście tam przy okazji coś zniszczyliśmy.
No dobra. Jak widzimy, tutaj obszar tego miasta jest troszkę ograniczony. Tam w tle widać jakieś budynki. Mam nadzieję, że kiedyś będzie można tam się dostać. Teraz przejdziemy się na stację... O, akurat dostaliśmy tutaj uderzenie przez auto. Nie miałem jeszcze sytuacji, a gram w tę grę może drugi raz w życiu, żeby moja postać zginęła. Jeszcze nigdy moja koza nie zginęła. Zobaczymy, jeszcze nie niszczyłem tej stacji oczywiście. O fuck. Spełniłem od razu jakiś quest, Michel Bay. Jestem potrącony przez auto i moja koza chyba po raz pierwszy zmarła. A nie, jednak żyje. Dobra. Zniszczyliśmy tutaj stację benzynową. W lewym górnym rogu poziom naszych zniszczeń drastycznie podskoczył. Tutaj wybuchła jeszcze jakaś kobieta. Jeszcze tutaj dobiliśmy, nie wiem, gdzie ona poleciała. No nieważne. Stacja benzynowa została zniszczona, quest został spełniony. Właśnie na tym polega ta gra. Gdyby to była taka kwintesencja tej gry. Chciałem wam tutaj pokazać jeszcze jedną rzecz, a w zasadzie dokończyć jeszcze tutaj sprawę tych miast. Mam nadzieję, że kiedyś będzie można tam dojść. Ta gra jakby zaskoczyła twórców popularnością, jaką zyskała przez te kilka dni. I jak gdyby oni dopiero zaczęli, wypuścili tę grę jako darmową, teraz dopiero ta gra jest płatna, bodajże tam 7 euro na Steamie obecnie, czy 9, teraz nie jestem pewien. Oczywiście można tę grę pobrać sobie. I twórcy się nie spodziewali, ale w momencie, kiedy zobaczyli, że ta gra bije rekordy w ogóle tygodni tutaj na świecie, stwierdzili, że warto trochę nad nią popracować. Ta gra jest jak Minecraft, można robić tutaj wszystko, można ją modować jak gdyby na każdy sposób, jaki tylko chcemy. To jest ogromną zaletą tej gry. Chciałem wam pokazać rytuał. Wiele o nim słyszałem, nigdy go nie przechodziłem. Dlatego wejdziemy sobie tutaj po tych schodach. Wiem, że tutaj jest jakaś żółte coś. No nie ma, nie ma. Chociaż może było, nawet nie widziałem. No nieważne, wejdziemy sobie do góry i zobaczymy, co tu się wydarzy. Weszliśmy do jakiegoś ciemnego pomieszczenia. Może troszkę głębiej. O tak. I... Kurczę, nic tu się nie dzieje. Czyżby to był jakiś fake? O nie! Zostaliśmy wyrzuceni w jakiejś świątyni, jesteśmy w jakimś holu. Da się wejść? O, tu się robi ciekawie. Jak widzimy, są to jakieś kozy, czerwony dywan jak w Hollywood. I te kozy składają nam pokłon. Kurczę, o co tu chodzi? Czy dojdziemy do końca? A co to jest? Tu jest jakiś tron. Może da się do niego wejść? O, czyżbyśmy właśnie zginęli? Czy jesteśmy... Przechodzimy jakiś chrzest? Ha! Spełniliśmy jakiś quest. Można kliknąć R. Ciekawe, co się stanie. Oddalimy tutaj kamerkę. I kozy lecą z nieba. <laughs> Coś niesamowitego. Coś niesamowitego. Kurczę, możemy tak całe miasto zabrudzić. Fajną opcją jest również tutaj wydawanie dźwięków. Klikamy jedynkę i nasza koza wydaje bardzo rozmaite dźwięki.
Również spełniliśmy tutaj sobie jakiegoś questa. Niestety jeszcze nie do wszystkich budynków można wejść. Troszkę to mnie martwi. Ale tutaj wejdziemy do jakiegoś budynku, do którego da się wejść. Oczywiście możemy tutaj karnister zniszczyć pewnie, który zaraz wybuchnie. No, <laughs> ale przy okazji treadmilling również został spełniony quest. Wejdziemy może do góry, zobaczymy, co takie domy tutaj kryją. Taki dom pewnie jest sypialnia, wszystko. O, tu jest rodzina. O, to przykro mi. Musieliśmy wam popsuć trochę obiadek. <laughs> No dobra, dobra, to już myślę, że nie ma co niepokoić dzieci. Wejdziemy na górę. A tu pewnie jakiś salon. O, tu jest kolega jeszcze. Zostanie wrzucony przez okno? Nie. Da się wskoczyć? No, elegancko, można wskakiwać przez okna. Słuchajcie, ta gra ma naprawdę ogromny potencjał. Wydaje się, że jest to gra bez celu, ale tak naprawdę można dostarczyć rozrywki na dobre 2 dni lub nawet więcej. Jeżeli ta gra zostanie spatchowana, jeżeli będą granice poszerzone, jeżeli do tej gry zostaną dodane jakieś sensowne mody, ta gra będzie naprawdę, naprawdę fajnym symulatorem, jednym z najlepszych, jeżeli nie najlepszym. Bo tu naprawdę możliwości, grafika, to wszystko jest naprawdę na wielkim, takim wysokim poziomie, mimo że ta gra została stworzona w zasadzie przypadkiem. Na pierwszym odcinku, gdyby pierwszy odcinek zakończymy tutaj tymi moimi słowami. Jest to pierwszy odcinek, jaki w życiu wyprodukowałem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was do oceny, do subskrypcji, do komentarzy, ponieważ chciałbym znać Waszą opinię o tej grze, o wykonaniu jak gdyby tego gameplaya przeze mnie. Także dziękuję bardzo za obejrzenie i zapraszam do kolejnego odcinka. Może spróbujemy wejść na ten dźwig i ogólnie znaleźć jakieś przedmioty, lokacje, które są w tej grze tajemnicze. Dzięki wielkie i do zobaczenia.